Dzień dobry. Także witam Cię w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj poniedziałek, lecę na miasto, porobić dostawy, wracam pewnie koło 20 i wrócę wtedy do Ciebie z takim krótkim, może nie krótkim, podsumowaniem, co i jak chcę zrobić, ponieważ robiłem dzisiaj, inaczej, chciałem zrobić reklamę na Facebooku na tydzień czasu za 100 zł, aby zobaczyć bardziej w takim dłuższym odstępie czasu niż 2 dni, kto i jak wchodzi na reklamę, na stronę, jakie jest zainteresowanie. Teraz wiem, że jest to między 25 a 34 lata największe zainteresowanie i jest to zainteresowanie wśród mężczyzn, kobiety też, aczkolwiek mężczyźni bardziej lepiej w to klikają i no szczerze nie dziwię się też, że mężczyźni są bardziej zainteresowani tą reklamą, jak i newsletterem samym w sobie. Oraz opowiem też pokrótce, jaki mam plan na pozyskanie pierwszego czytelnika oraz jaki mam plan na darmowy marketing. Trochę się już przewija ten temat, aczkolwiek dzisiaj siądę, godzinka i wszystko sobie ładnie rozpiszę, co i jak ma wyglądać, jak będzie to wyglądać w najbliższym tygodniu bądź kilku tygodniach nawet.
Zrobiłem taką mindmapę z marketingiem, jak będę działał na tę chwilę. Pokażę Ci i wytłumaczę Ci, jak wygląda ta właśnie mindmapa i jakie mam z nią plany. Więc tak prezentuje się ta mindmapa. Mamy marketing i 6 różnych okienek, można tak to nazwać. Więc lećmy od początku. No, najpierw jest Instagram i jest to konto na Instagramie SatInBiz Newsletter. I tutaj prosto mamy posty do wstawienia, relacje do wstawienia, komentowanie postów innych użytkowników, innych profili w danej tematyce, obserwowanie innych profili w danej tematyce i używanie odpowiednich hashtagów. O hashtagach mówiłem wczoraj. Następnie mamy Facebook i tu już nie mówimy o profilu newslettera, tylko o komentowaniu z mojego głównego konta Na różnych grupach. Czyli mamy tutaj wstawianie postów edukacyjnych, czyli mówimy o danej tematyce, na przykład dlaczego zamiast my powinieneś mówić ja w rozumieniu stosunków ty klient. Następnie jest komentowanie innych postów innych osób w grupach danej tematyki oraz pomaganie innym ludziom, jeżeli mają jakiś problem. Jeżeli ktoś napisze w komentarzu, że ma jakiś problem z tym i z tym, no to warto takiej osobie pomóc, jeżeli jesteś w stanie, bo może przekształcić się w dobrego, fajnego klienta. Następnie mamy blog. No i blog jest czymś, na czym też będę się chciał skupić, bo uważam, że w perspektywie czasu może dać duże zyski. W sensie może dużo przynieść po prostu. I mamy tutaj pisanie na gorące, aktualne tematy. SEO bloga, czyli no, wykorzystywanie po prostu SEO we wpisach, aby wyżej się wyświetlały w wyszukiwarce. Następnie mamy pisanie o narzędziach, które też podaję w newsletterze. W newsletterze podaję 4 narzędzia, to będę między innymi też o tym pisał. Różne zestawienia, czyli na przykład jakie programy polecam, różne programy w danej tematyce, na przykład 4 różne mailingi i opis tych mailingów. Następnie pojawienie się u innych. Chodzi o to, aby jakiś inny blog napisał o mnie albo o tobie po prostu. Kwestia będzie tego, aby za jakiś czas pojawić się na blogu innej osoby. No i na koniec jest darmowy e-book, czyli napisanie e-booka w jakimś tam temacie biznes, około biznesowym, wrzucenie tego do bloga i aby otrzymać ten e-book, musisz zapisać się na listę. Tu inaczej, pewne osoby mogą powiedzieć, że nie jest to wcale takie dobre, ze względu na to, że mniejszy procent zapisanych osób może się przekształcić w potencjalnych klientów i wtedy ten procent z 2 na przykład procent może spaść do 1,5. Aczkolwiek na tę chwilę, jeżeli Chcę pozyskać po prostu czytelników do newslettera, może okazać się to bardzo dobrym podejściem. Także będziemy testować. I to były pierwsze trzy. Pierwsze trzy są to rzeczy, które mogę zrobić teraz, które wiem, jak zrobić. I dalej mamy newsletter, LinkedIn i Twitter. Newsletter, mamy tutaj Linkshare, czyli jest taka strona Linkshare Generator albo Share Link Generator, coś takiego. Polega to na tym, że wpisujemy tam jakieś zdanie, generuje nam to link, gdzie po kliknięciu w ten link przerzuca nas na przykład na Twitter od razu z tym, co wpisaliśmy wcześniej i wystarczy tylko kliknąć wyślij albo opublikuj. Może się to okazać bardzo dobre, jeżeli będziecie takie rzeczy stosować w newsletterze, ale z kolei, aby to stosować, aby to działało, trzeba mieć czytelników, więc wracamy do pierwszych trzech rzeczy, które trzeba robić, żeby pozyskać czytelników i jak będziemy mieli już to, to jest taki fundament, będziemy mogli przejść do tego, aby zrobić to. I no, dalej mamy system poleceń, czyli po prostu afiliację newslettera, że za 10-15 poleceń 2 miesiące newslettera Pro za darmo, whatever. Następnie mamy LinkedIn i Twitter. Na LinkedInie nie znam się totalnie, dlatego jest to praktycznie na końcu. Twitter z kolei tak samo. I mamy tutaj grupy na LinkedInie. Jest to po prostu pisanie, po prostu powiem pisanie na grupach na LinkedInie. Nie wiem, jak to działa. Wiem, że tak można, wiem, że może dać to efekty. Nie wiem, jak to działa, dlatego po prostu mówię o pisaniu na grupach na LinkedInie. Dalej jest setup profilu, czyli przede wszystkim w języku angielskim ustawienie całego profilu oraz dodanie informacji o swoim newsletterze. Dalej są posty na LinkedInie i tu z kolei chodzi o to, aby te posty były takie rzucające się, aby dużo osób je czytało, podawało dalej i tak dalej. I też LinkedIn Ads, czyli będę też testował reklamy na LinkedInie. Kto wie, może będą działały lepiej niż na Facebooku. I na koniec jest Twitter. Na Twitterze posty pod Twittera, czyli Posty na Twitterze i na LinkedInie, na Instagramie i na Facebooku wyglądają inaczej. W sensie trzeba mieć schemat, może to złe słowo, ale trzeba wiedzieć, jak napisać taki post. I komentowanie postów innych, wiadomo. Jest to mój wstępny schemat, mogę tak to powiedzieć. Będę skupiał się przede wszystkim na tych pierwszych trzech kolumnach, czyli Instagram, Facebook i blog, z mocnym naciskiem na Instagram i blog. Przynajmniej wydaje mi się, że może dać to większe efekty niż Facebook, dlatego będę się na tym bardzo skupiał. Aczkolwiek wiem też, że blog może zająć mi dużo czasu i w perspektywie miesiąca może nie dać mi dużo takich efektów, jakie bym chciał, porównując to w stosunku praca-efekt, włożony czas, efekt, włożony czas, efekt przez czas, jaki mam, czyli powiedzmy 3 tygodnie. Może nie być to najbardziej optymalna wersja, ale w dłuższej perspektywie czasu, czyli już nie 3 tygodnie, a powiedzmy 3-4 miesiące, naprawdę blog może być świetnym pomysłem. I po tych 3-4 miesiącach, jeżeli naprawdę będzie się ten blog już pozycjonował bardzo fajnie w wyszukiwaniu, no to wtedy już mogą regularnie wpływać nowi czytelnicy do newslettera. Poza tym, co jeszcze mogę powiedzieć, przerabiam dalej szkołę płatnego newslettera, a bardziej Paid Newsletter Academy od Mirka Burnejki na AdWords i jestem na czwartym module, tak chyba w połowie czwartego modułu. Dokładnie jestem w połowie czwartego modułu, zostały mi 2 lekcje i na koniec praca domowa, więc jutro już dokończę czwarty moduł. Zobaczymy, co będzie w pracy domowej, czy będą to jednak 3 zadania, tak jak były w module trzecim, czy może 20 zadań, jak było w module chyba pierwszym.
Że na dzisiaj będzie to koniec i widzimy się jutro w kolejnym vlogu. I przypominam tylko, że jest coraz bliżej pierwszego poziomu z 3 poziomów mojego celu, czyli daily vloga przez 365 dni. Niedługo pierwsze 30 dni. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Cześć!